Dziś w Sejmie głosowany jest wniosek o doprowadzenie byłego ministra Zbigniewa Ziobry przed komisję do spraw Pegasusa. Dlaczego minister się nie zjawi, a może się jednak zjawi?
Minister Zbigniew Ziobro, były prokurator generalny, przestrzega polskiego prawa. Minister Zbigniew Ziobro szanuje polską konstytucję i szanuje wyroki Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał Konstytucyjny w swoim wyroku we wrześniu 2024 roku stwierdził, że nie ma komisji do spraw Pegasusa. Jest wadliwie powołana materia, którą rozpatruje, jest niekonstytucyjna. I gdyby koalicji 13 grudnia zależało na tym, żeby minister Zbigniew Ziobro stawił się przed legalną komisją, przed czym się wcale nie uchyla i powiedział, że chce się stawić przed legalną komisją, dlatego że przestrzega prawa, to wystarczy zmienić uchwałę o powołaniu komisji śledczej i robić wszystko lege artis zgodnie z prawem. Nie ma komisji do spraw Pegasusa, więc nie można doprowadzić żadnego posła, żadnego świadka przed oblicze komisji, która nie istnieje. W związku z tym wszyscy, którzy uczestniczą w tym procederze, w mojej ocenie łamią prawo.
Panie pośle, ale spór dotyczący Komisji do spraw Pegasusa jest sporem czysto technicznym, ponieważ on został w zasadzie, Trybunał Konstytucyjny orzekł, że komisja nie została powołana ze względu na brak na obradach posła Wąsika i posła Kamińskiego. To jest spór czysto techniczny, nie dotyczy istoty samej komisji.
Trybunał Konstytucyjny orzekł, że nie ma komisji. Jeżeli szanujemy polską konstytucję, polskie prawo, szanujemy wyroki Trybunału Konstytucyjnego, musimy się do tego zastosować, czy się to komuś podoba, czy nie. To nie jest tak, że część polityków będzie uważało, że są wyroki Trybunału, a część polityków będzie uważało, że się z nimi nie zgadza, to tych wyroków Trybunału, czy wyroków sądu, czy wyroków Sądu Najwyższego, czy wyroków sądów powszechnych nie ma. No to jest po prostu bezprawie i jakieś kompletne bezhołowie i trzeba z tą anarchią skończyć. Nie przypominam sobie takiej sytuacji za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, żeby którykolwiek polityk Prawa i Sprawiedliwości nie dostosował się do wyroku sądu. My szanowaliśmy sądy, my szanowaliśmy wyroki Trybunału Konstytucyjnego, nawet jeżeli się z nimi nie zgadzaliśmy. Czegoś takiego nie było. To jest całkowicie bezprawne.